Lęk przed pogrzebaniem żywcem to jedna z najczęściej występujących fobii u ludzi, a dzisiaj ja zamknąłem czwórkę moich przyjaciół w trumnach i kto ostatni wyjdzie ze swojej trumny, wygrywa sześć tysięcy złotych. Zamykamy trumny! Jakie to uczucie?
Ja pieprzę!
Jak ktoś chodzi po swojej trumnie.
Ja się trumien w ogóle nie boję.
Jest grubo fest.
Każdy z uczestników ma trzy życia i będą musieli wykonywać różne zadania. Kto wykonuje najgorzej lub jako ostatni, traci swoje życie. A do pierwszego zadania Rudy musiał przykręcić dodatkowe rury do trumien.
Rudy, proszę cię!
Nie ma problemu, już przykręcam.
Do tej pory trumny były odsłonięte, ale dla lepszego efektu czas ich zakopać, a ja wiem, że to jest mega straszne uczucie.
O kurwa!
To dopiero początek!
O Jezu!
Ratunku, zakopali mnie w trumnie! Cicho tam się! Ej!
Jak mogłeś zakopać swoją dziewczynę?
Wszyscy są już zakopani, wygląda to naprawdę mocno, bo nie widać śladu trumny, nie widać żadnego koloru. I wiem, że nasi uczestnicy mogliby tam wytrzymać naprawdę długo. A propos, bo jak wbijemy pod tym filmem dwieście tysięcy łapek, to odwzoruję film MrBeasta i zakopię się w trumnie na pięćdziesiąt godzin kilka metrów pod ziemią. Ten film będzie naprawdę mocny, dlatego zostaw łapkę w górę i subskrypcję. A dodatkowo od czasu do czasu będę im wrzucał coś do trumny. Na przykład pająki albo węże.
Pająki?
A tego, co będę wrzucał, dowiecie się w dalszej części filmu. Jak tam, ostry?
Super!
Masz jeszcze trochę ziemi na to. Kochanie, jak się trzymasz?
Coraz gorzej.
Miło cię było poznać. Zostawmy ich tak symbolicznie na godzinkę, niech się spocą. I zostawiłem ich tam na pierwszą godzinę. Niektórzy z nich poszli spać, a inni grali w kółko i krzyżyk sami ze sobą.
Kółko, krzyżyk, kółko, krzyżyk.
W sumie to możecie napisać w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra ten film.
Spędziliście tam już godzinkę, czas na pierwszą konkurencję. W nogach macie ukryte płótno, farby i pędzle. Wiecie, co się zbliża niedługo? Milion subów na moim kanale. A wtedy jak wbijemy milion subów, przeprowadzam się na bezludną wyspę. I waszym zadaniem, kochani, jest narysować mnie na bezludnej wyspie. I sytuacja jest taka, macie piętnaście minut, kto najgorzej mnie narysuje, ten traci życie.
Ej, mogłeś otworzyć te farby!
Baw się dobrze.
O nie, o nie, wszystkie farby mi się wylały!
Już się pojawił problem, bo farb nie umiem otworzyć. Nie sądziłem, że w trumnie będę kiedyś mógł rysować.
Możecie się zastanawiać, kto będzie wybierał najgorszy rysunek spośród wszystkich. A mianowicie będziecie go wybierać wy. Widzowie na moim Instagramie, którzy obserwują mój Instagram, będą głosować w ankiecie, który rysunek jest najgorszy. Dlatego warto obserwować mojego Instagrama, jeżeli chcesz być częścią odcinków lub brać w nich udział.
Zacznijmy od wody.
Narysuję niebieskie niebo, ponieważ niebo symbolizuje nadzieję.
Boże, jak ja pięknie namaluję.
Morze jest gotowe. Teraz palmy zrobimy.
Postaram się narzucić ziemię, zobaczymy, na ile to się przyda.
Co ty robisz, k***a pajacu?
Kurna!
dziesięć minut!
Co ty gadasz? Jakie dziesięć minut?
Kurwa, zjeba z malowaniu!
Ważne jest, abym swoją miłość i swoje uczucia przełożył na płótno, ponieważ płótno to jest sztuka.
pięć minut!
Czajnik!
Co?
A co my mieliśmy malować?
Nie do końca jest tak, jakbym chciała, ale niech będzie.
Kurwa, jak wyglądają palmy?
Ja to jestem malarzem, kurwa.
Bo wam nie powiedziałem, że ja tu z tyłu mam prezent. Wcześniej przygotowałem balonik, napisałem na nim czajnik, jesteś najlepszy. I tu jest też do napompowania.
Jak wygląda sytuacja z obrazkiem, Justek?
Skończyłem, lajtowo.
Ja już!
Jak sytuacja?
Jak widać, no według mnie jest mocno.
Jeszcze chwilka.
To się idealnie składa, bo mają jeszcze dwie minuty.
Kurwa, jestem troszeczkę cały brudny, ale to nic, to nic, to się nic nie dzieje.
Trzy, dwa, jeden! Odkładamy pędzle, moi drodzy! Tak prezentują się obrazy naszych uczestników, a ja właśnie opublikowałem story, w którym możecie zagłosować na obraz, który jest najgorszy. Ten, który zbierze najwięcej głosów, po prostu straci życie.
A tego, kto straci życie, dowiecie się w dalszej części filmu, a teraz czas na drugą konkurencję, którą będzie...
Dmuchanie balonów. Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku Justek oszukiwał i pękł balon o ścianę? Jeżeli tutaj ktoś tak zrobi, będzie tracił życie.
A więc wrzuciłem naszym uczestnikom balony do trumny i...
Kto ostatni napompuje swój balon tak, żeby pękł, traci życie. Czas, start!
Kurwa.
Ale śmieszne dźwięki są teraz. Justek pierwszy. Ostry ma to! Julka albo zwykły. Wielki finał, grande finale. Kto straci życie?
Nie da się pompować!
Dawaj, dawaj!
I tutaj Julka zrobiła coś, o czym nie wiedziałem, ale bardzo mi się to nie podobało.
O, pękło! Zwyklak niestety jako pierwszy oficjalnie w tym odcinku musi stracić życie.
I tak się też stało, a w dalszej części odcinka zobaczycie, co stało się z Julką za to oszustwo.
Zwyklak zostaje z dwoma życiami, a cała reszta ma ich po trzy.
Rudy znowu musiał odkręcić rury, bo...
Kolejne wyzwanie przed wami.
Siku mi się chce!
A w tym zadaniu nasi uczestnicy musieli wystawić jedną rękę z trumny i trafić jak najbliżej piłeczką do wyznaczonego celu.
To z was, które będzie jak najdalej swoją piłeczką, po prostu traci życie. Ostry zaczyna.
A daleko?
Od ciebie, myślę, to jest cztery metry.
Aha, to jest za trumnami.
Tak, za trumnami. Ja pierdzielę!
Jestem mocny, co, zawodnik?
Śmiało możesz wystawić swoją rękę i próbować trafić. Zwyklak jako drugi. Ach.
Kurde, jestem najsłabszy nawet w rzucaniu.
Rzuca mnie.
Nie rzucę za ciebie. Patrz, patrz! Oj, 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 oj.
Ja pier...
Ja miałem tylko siedzieć w trumnie, a nie miałem robić jakichś rzeczy.
Możesz rzucać. Bardzo dobry rzut. I moi drodzy, sytuacja klaruje się następująco. Definitywnie ostry był najbliżej.
Tak jest! Mamy to! Wow, wow, wow!
Myślę, że druga była Julka.
Ja pierdolę!
Trzeci był Justek. No i zwyklak musi stracić kolejne życie.
Zwykły, co jest?
Ja jestem dobry w różnych innych rzeczach.
Zwyklakowi zostało już tylko jedno życie, ale może uda mu się wytrzymać do końca i zgarnąć sześć tysięcy złotych. Jeżeli chcesz zobaczyć, kto wygrał, to oglądaj film do końca.
Mały zawsze mama mi mówiła, żebym był uczciwy, ponieważ oszukiwanie jest fajne, ale mam krótką metę. Kłamstwo, jak to mówią ludzie, ma krótkie nogi i długie ręce. A jak ci się ręce wydłużają, to oczywiście możesz sięgnąć do czyjejś kieszeni i ukraść mu portfel, ale jednocześnie z tym portfelem za daleko nie spierdolisz, bo masz krótkie nogi i cię szybko dopadną.
Zwykły stracił drugie życie, a my
Przynieśliśmy naszym uczestnikom tarczę z kopertami. A w kopertach znajduje się różna zawartość, którą będziemy wlewać przez rury. Zaczynamy od zwyklaka.
Jak zaczynamy, to daj jeden. Co tu może pójść nie tak?
Pierwsza koperta.
Co on wylosował, ty? Ciekawe, co on wylosował.
Jak to zobaczyłem, to wiedziałem, że zwyklak ma przebane, bo te robaki wyglądały tak.
Co się dzieje?
Dobra, mała, kurwa!
Wychodzisz czy nie? Oj, wychodzi! Kurde, obrzydlistwo! O fuj!
Się przyczepiły, zobacz!
Jak bombki na choince. Pytasz, co jest? O kurde.
Tym samym zwykły stracił ostatnie życie i po prostu musiał odpaść. A dzięki temu, że zwykły wrzucił też robaka do trumny ostrego, to ostry znalazł nowego przyjaciela.
Cześć, to ja ostry. Co słychać, przyjacielu? Żeby cię tutaj nakarmić jakkolwiek, tylko czym cię można karmić? Mam orzeszki?
Daj mi spokój!
I teraz Justek musiał wybierać kopertę.
Dobra, to dwa!
Koperta numer dwa. Oj, do samego końca będzie stosunkowo ciężko, ale no niestety.
Gdzie on jest? O kurwa, gdzie on jest?
Czynić honory, zwyklak.
Mogę? Justek jesteś?
Nie chcę! Dwa.
Obrzydlistwo. Będzie miał teraz mega ciężko.
Ej.
To jest olej?
To jest olej.
Ja pierdzielę.
Twoja kolej, moja droga.
Ja się boję.
Tym razem koperty od trzy do dziesięciu należą do ciebie.
Dobra, sześć.
Najgorzej, że mi trochę tak do buzi tak poleciało, mam tak teraz tłusty. Jezu, jestem taki tłusty, o Boże.
Zapomniałem zaznaczyć, możecie po prostu zrezygnować z brania danej koperty i w tym samym stracicie jedno życie.
Co? To ja nie chcę!
Ale za późno, skarbie, ty już wybrałaś.
Ale to nie fair!
Julka trafiła naprawdę fajną rzecz.
No nie, ja się tak boję!
Dobra, lecimy z tym fantem.
Co to? A, to slime!
Ostry, zostałeś już tylko ty. Koperta od jeden do dziesięciu z wykluczeniem jeden, dwa i sześć.
Biorę kopertę numer siedem.
W krówkę. Ciekawe, czy to ma jakiekolwiek znaczenie.
Czekolada.
O!
Ja nie wyjdę stąd, choćby mi tu kurwa nalali siki Justka.
Przygotowaliśmy dla Ostrego mega zimny kubeł wody, ale on miał jakiś plan.
Zatykam tą dziurę. Jesteśmy tu.
Co jest kurwa?
Co to jest?
Kurwa, jak zimno!
Ej, bo to nie idzie!
Nie szło nam, bo Ostry zablokował dziurę, ale Rudy przybył niczym superbohater z pomocą.
Ja... Co tam jest grane?
Zimno! A było mi gorąco. Kurwa! Ja pierdolę. Ja pierdolę, no!
Warto było odpaść jako pierwszemu, a teraz się bawię tutaj razem z nim.
Kurwa, no ja pierdolę! Tu jest tyle lodu, że tego nie przetrwam. Jeżeli tego nie przetrwam, to jest zbyt zimno.
To jest mega gorąco. Ja jestem tłusty, mam tłuste ręce.
Jesteście zamknięci w trumnach z masą balonów. W balonach są ukryte karteczki z literkami. Musicie rozbić tyle balonów, żeby znaleźć dane słowo i podać mi to słowo, które znajduje się u was w trumnie. Czas start! Ostry jak idzie?
Chujam! Mam jedną literę.
Justek ma pierwszą literę.
Kurwa, piszesz jak kura pazurem!
Dawać mi te balony.
Ja mam chyba kład!
Jak to kładku?
No nie wiem, no tak jest napisane!
Najgorsze jest to, że zgubiłem przed chwilą dwie litery.
Osiem liter mi wy... to za sk***ne, no. Jak zwykle, ostremu kłody pod nogi. Jedzenie?
Jedzenie! Brawo! Brawo!
Literki!
Ostremu udało się odgadnąć jego hasło, a Julka powoli zaczęła się denerwować.
Pikła?
Nie!
To co to kurwa jest?
Musicie oglądać do końca, bo kurwa wygram na samym końcu. W końcu podniosę to sześć koła.
Najgorsze jest to, że zgubiłem przed chwilą dwie litery.
Wystarczy zamienić dwie litery na miejscu i już masz słowo.
Pikał?
Nie.
To nie wiem, kurwa! Wychodzi piłak.
Piłak!
Z, A...
Najebany kurwa piłka!
Piłka, brawo!
Ostry, jak zgadniesz hasło Justka, to przejmujesz jego życie i ty masz cztery, on ma dwa.
E, on podał tak. I, D, N, O, A, T, S.
Tak?
No.
Tak!
O kurwa!
Ja przejmuję jego życie!
Ale to dlaczego ja mam tracić życie za to?
Justek tak czy siak musiał stracić swoje życie, bo jako jedyny nie podał mi swojego wyrazu. A Ostry, jako że zgadł ten wyraz ze swojej trumny, to dostał to życie w gratisie.
Kochani, wróćmy do naszego rozwiązania z Instagrama. Jeden obraz zebrał najwięcej głosów, bo aż osiemset osiemdziesiąt osiem, gdzie drugie miejsce wygłosowaliście trzysta trzydzieści jeden razy. Jest to ogromna przewaga, powiem tak. Jak myślicie, czyj to jest obraz?
Szczerze to mój!
No pewnie mój.
Obrazy prezentują się następująco, a wy zagłosowaliście tak, że życie powinien stracić Ostry.
No jak? No ja taki piękny obraz zrobiłem!
Praktycznie trzykrotnie Ostry został wygłosowany przez was jako najgorszy obraz.
Zawsze mówicie, że Ostrego oszukują i że powinien wygrać, a teraz jak jest taka sytuacja na Instagramie, to głosujecie przeciwko mnie. Czy wy mnie nie lubicie? Czy wy nie chcecie, żebym ja wygrał w końcu? Czy naprawdę dążycie do tego, żebym ja popadł tutaj samą załamkę i przestał nagrywać? Ja wychodzę, pierdolę.
Zabierzemy Ostremu jedno dodatkowe życie, które mu wcześniej daliśmy. Wy, widzowie, zdecydowaliście, że jego obraz był najgorszy. Jeżeli chcecie tworzyć odcinki razem ze mną, to koniecznie wbijajcie na Insta, obserwujcie, żeby niczego nie przegapić. Przygotowałem taką oto tarczę dla naszych uczestników. Mają trzy rzuty, bo są tylko trzy piłki. Tyle, ile punktów ustrzelą, tyle mają. A kto ustrzeli ich Najmniej, ten po prostu traci życie.
Na pewno w tym przegram. No kurwa.
Wszyscy uczestnicy rzucili po trzy razy piłkami, Justek zdobył pięćdziesiąt punktów, Ostry zdobył ich sto, a Julka niestety zero.
Jest! Ej!
Przez co tym samym musiała stracić życie.
Wygrałem!
Dla pozostałych uczestników mamy przygotowane piniaty, a w środku jest niespodzianka.
Mianowicie są to puzzle. Uczestnicy muszą rozwalić swoją piniatę, zlokalizować wszystkie puzzle i ułożyć je szybciej niż inni. Kto ostatni ułoży swoje puzzle, ten traci życie.
Start!
Jakie puzzle, ty? O co chodzi? Dobra.
No nie.
Mam trzy puzzle już. O, mam jeszcze jednego.
Ej, to jest chyba świnka Pepa!
Najpierw trzeba pozbierać wszystkie puzzle. Kuźwa, ile tych puzli jest?
Ja nawet nie wiem, czy ja mam tu wszystkie.
Brakuje mi puzla jednego i nie wiem gdzie jest.
Technikę, to co ja zrobiłem tu, żeby tak nie a tamto nie zajmowałem.
Nie mogę go znaleźć. O! Ja p***le! Ej, chodźcie tutaj! Chodźcie tutaj!
No co?
Patrz, szukam puzla wszędzie, a on leży tu.
O lol!
Tutaj leży. Ostatni puzzle.
Dawaj, kończ to. Tada!
Justka dwa życia są bezpieczne, a Julka <laughs> się trochę zdenerwowała.
Pierdolę to. Nie chce mi się tu być, wychodzę. Nie, wyjechać to, nie chce mi się.
Ta miała stary trzy razy tyle co Ostry i się obraziła. Justek ułożył swoje puzzle, a Ostry swoich układać nie musi, ponieważ Julka zdecydowała się, że nie ma na to cierpliwości.
Wygrałem bez ułożenia?
I oddaje swoje serce za darmo, zatem odbierzmy jej jedno serce.
I tak Julka straciła swoje drugie serce, a Ostry powiedział, że...
Stary, całe szczęście, że ona odpada, bo ja bym ni chuj tych puzli nie ułożył. Nawet nie miałem ich chyba wszystkich w ogóle.
Julce zostało jedno serce, Justek ma ich jeszcze dwa, a Ostry na prowadzeniu z trzema sercami.
A do następnej konkurencji znowu rozdaliśmy im kolorowe piłki, bo tym razem musieli zagrać w beer ponga i trafić piłką w dolną część trumny, w której stał kubeczek. I Ostry trafił jako pierwszy.
Kurde, ostry trafił.
Trafiłem.
Deklasuję przeciwników na razie.
Ostry zrobił to!
Ostry trzy życia i jest bezpieczny.
Jej! Nie, ale było blisko.
Nie, ale blisko było, Mark, że to się jeszcze tak... No!
Trafił!
Jest!
Justek trafił!
Ale na farcie.
Tym samym to się wiąże z tym, że Julka traci swoje ostatnie serce i musi opuścić trumnę.
Ja pieprz.
O ja.
Tyrana strasznie.
Ja już nie mam siły.
Zostało nam dwóch uczestników, więc zdecydowałem, że klasycznie zagramy w...
Papier, kamień, nożyce. Trzy, cztery.
Justek wygrał i przez to panowie mieli równą ilość żyć, a ja zdecydowałem się na wielki finał. Uczestnicy mieli przygotowane trzy mega mocne kary i nagrodę główną. Do każdej rzeczy był przywiązany sznurek, którego końcówki zwisały im przez dziury w trumnach. Każdy z nich musiał wybrać jeden sznurek, którym wciągnął do środka zawartość tajemniczego pudełka.
Dobra, panowie, wybierzcie sobie teraz swoją końcówkę sznurka.
Brałem.
No mam chyba.
Czy jesteście gotowi?
Totalnie nie, kur...
Tak.
Trzy, dwa, jeden, go! Oh, shit!
No dawaj, dawaj!
Trzy, cztery!
O kurwa! Ja chcę wyjść!
Justek, wychodzisz? O, o,
Justek wychodzi! Justek wychodzi!
W końcu! Tak jest! Tak jest! O kurwa! Pierdolę, tak jest! Ostry, ta nagroda jest twoja.
Tak jest!
A wy, kochani, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo na milion subów przeprowadzam się na bezludną wyspę.
Tak jest! Ja pierdzi...